To się dzieje. Modyfikacje do tej gry istnieją. Wytyfy. Wracamy. Biedronka. Generalnie mistrz speedrunningu tej gry, Fritz, postanowił, że zrobi, że się zabierze za zrobienie moda do tej gry. Biedronka New Adventure. I nie jest to wiadomo pełna wersja jeszcze tego moda, tej modyfikacji, aczkolwiek jest to demo, demo modyfikacji. Ja <laughs> dalej nie wierzę, że to mówię. Istnieje, istnieją modyfikacje do tej gry. Wow, to się powstają. Yy, wygląda to ładnie, mimo że to jest demo, to już w samym menu to wygląda ładnie, więc hej, zobaczmy, jak będzie to wyglądało w gameplayu, czy poziomy będą ciekawie zrobione, czy dorówna do właściwej Biedronce stworzonej przez Ślimaka. Może nawet ją przebije? Hmm? Jak nie w demo, to może w ostatecznym produkcie chociaż? Zobaczymy. Ym, Customize nie działa. Opcje również nie działają. To dlatego są w takiej czarnej obramówce. Okej. Level select. Yy, partów póki co też wybierać nie możemy. Mamy tylko pięć poziomów z tego pierwszego chapteru tutaj dostępne w ramach tej wersji demonstracyjnej, więc poziom pierwszy. Wow, wygląda to ładnie. Wow, laguje to strasznie. Mm, tam widzę jakiegoś kraba. Postarałbym się do niego dostać. Kij. To nawet nie ma, nie ma pola, żeby się rozpędzić, żeby móc skoczyć. W sensie pseudo skoczyć, bo no, Biedronka to platformówka bez skakania. Chociaż? Możemy to zaliczyć. Znaczy, wątpię, żeby tam coś było. Takiego faktycznie, faktycznie coś. Więc myślę, że samym osiągnięciem miało być dojście tam. O, to już jest ładniej z tym. Dlatego myślę, że tam faktycznie żadnego sekretu nie ma, po prostu samym osiągnięciem było tam dojście, więc było na tyle blisko, że możemy to zaliczyć, ponieważ nie ma co tracić czasu, bo jak wszyscy widzieliśmy w poprzednim filmie z Biedronki, zajęła jej przejście strasznie, strasznie, strasznie dużo, więc wolałbym się nie obijać. Yy, mam pomysł. To był dobry pomysł. To był sekret jakiś. Hurra, dostałem oklaski. Czy jak polecę jeszcze bardziej do tyłu? Nie, już nic nie będzie, dobra. Yy, to, co mi się tu bardzo podoba, to to, że yy, <laughs> jest to wszystko ładnie udekorowane, no nie? Jest to żywe, mamy tu kwiatki, mamy tu naturę, wszystko tu jest. Na każdym kroku coś tu jest, to jest ładne. <laughs> Czy coś z tyłu będzie? Nie tym razem, dobra. Yy, są drzewa, żywe to jest wszystko, naprawdę, jakby. Tam była trampolina w ogóle na, na dole, okej. O, pan krab. A tu kraby jakieś, a tu kamienie. To jest naprawdę ładnie zrobione. I zapowiada się ten fan, ten fangame, właściwie to ten mod na coś naprawdę porządnego, jak już wyjdzie w pełnej wersji. Nie. Mam pomysł. Czat, robimy to. Wy wiecie, że to robimy. <laughs> Haha, było blisko. Nie wiem, czy tam mam się dostać. Trochę tak to wygląda. Krab. O, więc jednak jeżeli się dostaniemy do kraba, tam jakiś sekretny poziom. Tylko że nie mogę się ruszać. Help, tak być, być nie miało.
No. To jest trochę zepsute, ale jeżeli w momencie, w którym już wiemy, że jeżeli się dostaniemy do kraba, to jest jakiś sekretny poziom, to ja sobie tu jeszcze wrócę do pierwszego poziomu i sobie zobaczymy, spróbujemy się tam faktycznie dostać. Jednak to nie jest coś na zasadzie, hej, samo dostanie się tam to jest osiągnięcie, bo tu faktycznie są jakieś bonusowe poziomy. No <laughs> szkoda, że nie działają, tak jak powinny przynajmniej. Ale może tak miało być, żeby tylko pokazać, że hej, w pełnej wersji, albo przynajmniej w kolejnych demówkach, będą już tam faktycznie jakieś bonusowe poziomy i hej, sterowanie krzesłem, najważniejsza postać Biedronka lore. To jest hura. <laughs> W tych bonusowych poziomach Biedronki faktycznie sterowanie krzesłem, walonym krzesłem było pięćset razy bardziej responsywne i śmieszniejsze i w ogóle fajniejsze, aniżeli sterowanie tym przeklętym krabem. Z którego przynajmniej teraz idziemy się dostać jako to postaci, a nie to jako postaci, którą sterujemy, bo jakbyś miał, miał nim sterować, to ja bym się chyba załamał. Chyba że Fritz jeszcze tu coś ukryje w związku ze sterowaniem tym krabem. Wiecie co, może jednak sobie odpuszczę. Dostanie się tam jest ciężkie, dlatego że nie jestem pewien, jak mam się tam dostać. A jeżeli tu laguje, to spokojnie. Tak ponoć jest po prostu w tym pierwszym poziomie. To nie wina... To, to wina tego po prostu, że tak jest, okej? Fritz raczej postara się to ogarnąć, żeby to wyglądało lepiej. No jakby widzicie, co on zrobił? On to zrobił w jakieś dwa dni, w jeden dzień? Nie wiem. Patrząc na to, co on odwalił w tak krótkim okresie czasu, ja jestem w stanie stwierdzić, że w pełnej wersji to będzie wszystko śmigało, będzie niesamowite i nie ma co się martwić. Nie zajmie może mu dwa lata, tak jak Ślimakowi. Wiadomo, to będzie to na mniejszą skalę raczej, aniżeli ślimaka Biedronka. To było ciekawe utknięcie. Ale wciąż zapowiada się to na kolejną niesamowitą przygodę. Wow, Biedronka żyje. To jest coś niesamowitego. Co również jest niesamowite, to to, jak mi nie idzie robienie tego skoku. Ja nie wiem. Skoro już wiemy, że kraby to są takie teleportery do sekretnych poziomów, to oznacza, że chyba wiemy, że powinniśmy próbować się do nich dostać. Ja próbuję się do tego dostać, ale nie wiem, czy się nie poddać. A, walić to. Wracamy do poziomu czwartego już. To był czwarty poziom. Mm. Tam się dostaliśmy do sekretnego poziomu. Pytanie, czy na każdym poziomie jest jakiś sekret. Yo! To są takie znikające po chwili chmurki. Trafię w kamień, trafię w kamień, nie trafię w kamień, nieważne. Więc zakładam, że musimy się rozpędzić. O, to jest ciekawe jak płotka swoją drogą. Musimy się rozpędzić, latać po tym, bo one ani nas nie odbijają, ani nic, po prostu są znikające po chwili platformy. Fajny pomysł. Um, trochę nie tak, ale tym razem trafię w, w kamień, wierzę. Prawie. Zahaczyłem o niego chociaż. Może nie wleciałem na jego spód, aczkolwiek zahaczyłem o niego. To było słabe, ale... Zastanawiam się, czy może to zrobić powoli. Ja wiem, granie w Biedronkę powoli wstyd trochę, ale... Może?
Ta, zrobienie tego powoli ma, nie wiem, wydaje się działać. Wydaje się móc działać. Mieć szansę działania. To nie znika wszystko chyba. A może mi się wydawało, że znika. A może to jest jakiś, nie wiem, szklany most, że hej, niektóre znikają, niektóre nie. Zróbmy to powoli. Bo faktycznie, to nie znika chyba. Znika? Nie wiem. Może i... Myślałem, że wszystkie będą znikały, a tylko ta pierwsza znika. Może niektóre znikają po prostu. Ej, to faktycznie robi wrażenie takie jak chmura. Patrzcie, jak to fajnie wygląda. No faktycznie, niektóre znikają. Okej, okej, taki szklany most, faktycznie. Z czego szklany most? Ja nie wiem, kompletnie nie słyszałem o czymś takim jak szklany most. Ja absolutnie nie wiem, o co chodzi. Więc tak, yy, zakładam, że musimy po prostu poznać trasę, więc pierwsze tutaj, nad prawo. Teraz lecimy na lewo. Jest po prostu poznanie trasy, okej. A nie, sorry, sorry, jeszcze na prawo chyba. Tak? Nie? Może? Ja myślałem, że to trzeba będzie przeraszować, ale nie. Znaczy myślę, można by było, ale aczkolwiek nie o to w tym momencie chodzi. Nie, no dobra, wszystkie, obydwa znikają. Jednak trzeba przeraszować, w sensie... Jeżeli chodzi o te trzecie, to są chyba trzecie, to obydwa znikają. Okej, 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 okej. To nas zabija? Ta ściana może nas zabijać? Możliwe. To była taka pułapka na osoby, które się strasznie rozpędzają. Ja wiem, już był sekret typu schowany z tyłu, ale ja i tak będę sprawdzał. Co to jest? Yo. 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 Fajne. Czy podobają mi się te barwy, że to wygląda faktycznie bardziej naturalnie, jakby to naturalnie na zasadzie, że no, jakby to była jakaś natura żywa. W sensie ta deska już nie jest po prostu czerwona, tak jak była w Biedrze, tylko, tylko czarna i faktycznie wygląda jak deska, w sensie brązowa. No rasizm. Faktycznie wygląda jak taka real deska. Mm, czemu tu jest deska w przepaść? Tam może być jakiś sekret. Mm, nie wiem, czy chcę tam iść. Może najpierw przejdźmy cały poziom i zobaczmy. A potem na końcu... Ale super kamera. Ua, dobrze zrobiona kamera. Mm, to może miało tak być. Dobra, okej, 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 okej. Dobra, dobra, dobra. Sekret? Nie? Tam nic nie ma? Czy po prostu nie dotknąłem ogniska do końca? W sensie, to zazwyczaj graby tutaj oznaczały sekret. A, rozpędziłem się za bardzo. A to akurat jest fajne. No, zaraz powiem, co to jest. Tylko najpierw skończę moją poprzednią myśl, bo zazwyczaj kraby oznaczały sekrety, więc myślę, że w tym wypadku nie powinno być żadnej zmiany. I faktycznie krab będzie oznaczał sekret. Tam coś jest, tam jest po prostu kamień. Okej. Który raczej nic ważnego, konkretnego nie oznacza. A zatem sprawdzę tą deskę, bo ta deska jest tak podejrzana aż tam. Wow, wow, to było fajnie zrobione. Ta deska jest gdzieś tu, tak? Dobra.
Nie, to po prostu deska tak, nie wiem, troluje czy coś. To się tak wygląda zachęcająco, że tak aż, aż chcia, chce się tam iść i sprawdzić, ale tam nic nie ma. O dziwo. Dobra. I podoba mi się naprawdę ten świat tutaj. W sensie jest ładny, tak to wygląda żywo wszystko i w ogóle. A tej kamery nienawidzę. Dobra. Jestem w dobrym miejscu. Prawdopodobnie. Okej. Mm, do tego momentu raczej żadnego sekretu nie ma, chyba że to jest sekretem? Hmm. Co? To jest jakiś bad ending? Czy co? To jest podejrzane. <laughs> Halo. To był jakiś bad ending straszny. Czy, czy ta gra zaczyna mieć jakiś lore? <laughs> Czy ja już mam teoretyzować, co tam się działo? Biedronka teoria. Boy. To coś musiało potężnego oznaczać. Ua. Ale nie wiem co. Mm, ten poziom nie jest taki strasznie ciężki, jak ja go pokazuję. Ja po prostu... Ja po prostu. Ja po prostu staram się szukać na każdym kroku sekretów, bo ja wyczuwam tu je. <laughs> Że one tu są na każdym kroku. To się wyczuwam je, a ich faktycznie nie ma, haha. Ale... To jest, to było piękne. Smooth. Dobra. I to jest bardzo fajna plaża do speedrunowania. W sensie, ja mam wrażenie, że gdzieś tu po jakichś kamieniach będzie można robić skróty straszne i w ogóle. To wygląda, jakby tak dodziałało. To wygląda zarąbiście do speedrunowania. Wow. Dobra. <laughs> Nie, dobra. Może faktycznie ten poziom jest troszkę ciężki. Niech będzie. Potwierdzę to. Jest troszkę ciężki. Dobra. Dobra. Panato. Panato, nabieram wielkiej prędkości i, i, i zatrzymuję się na płotku. Pog. Gdzie ja jestem? Tu jestem. Więc tak stoję dobrze? Tak stoję dobrze. Okej, okej, okej. Mm, spróbujmy jeszcze raz do tego ogniska, tylko tym razem je faktycznie dotknąć i nic to nie daje. Okej. Um, um, okej. O. Aha, więc to był koniec poziomu. Mam rozumieć? I nic tu dalej nie ma. Okej. Okej. Yy, play tak, normalnie zaczyna poziom. Ten pierwszy poziom w tak małej ilości klatek to jest trochę dziwne. Mm, Spróbowałbym się dostać do tego kraba. Bo już widzieliśmy, jeden krab nam odblokował sekret. Sekret niekrywalny, może tak miało być. Że póki co jest tylko taki preview, że hej, tu będzie kiedyś sekret, ale póki co jeszcze nie istnieje. Mm, nie, z dołu tam się nie dostanie. Chociaż? Nie, nie ma mowy, że z dołu tam się dostaniemy. A może to po prostu był błąd i może ten sekret już miał działać, już miał egzystować, aczkolwiek to był po prostu błąd. Nie wiem, nie mogłem się absolutnie tym krzesłem ruszać, jakkolwiek nie próbowałem. Eee...
Wow, to było na tyle szybkie, że ja nie wiem, jak ja mam jeszcze próbować, żeby tam się dostać. Jest szansa, że w każdym poziomie będzie jakiś sekret. W drugim był sekret, który po prostu była szara platforma i klap klap nad tym napisane. W trzecim właśnie mieliśmy chyba tego kraba. W czwartym i piątym nie widziałem nic. I mnie to trochę niepokoi, czy tam faktycznie nic nie ma, czy yy, yy, będzie coś, ale... Ale, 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 ale... Jest coś, ale ukryte? Czy w każdym poziomie ma być sekret, czy nie? Nie wiem, w dwóch pod rząd było, więc tak już mnie to zaciekawiło. Ale rymuję, nie czuję jak rymuję. Ja wiem, że mi strasznie słabo idzie, ja wiem, że tutaj nie umiem sterować tą biedronką, ale... Ja próbuję to jakoś wyczuć, żeby móc tutaj zrobić ten skok. W sensie, wiecie, jak się rozpędzę do pewnego etapu, to jestem w stanie tutaj zrobić taki pseudoskok, wiadomo. To nie jest skok, to się nie da skakać, ale tak da się biedronką pokierować, że ona jednak poleci w tą górę. I spróbowałbym to zrobić, ale no trzeba wymierać do trzeba i jeszcze na tak niskim poziomie. Jest ciężko, żeby wlecieć aż na tak wysoki i utrzymać tak wysoki poziom do końca. No wiadomo, no. Mało, mało terenu, żeby się rozpędzić dobrze. Nie wiem, czy jestem w stanie zrobić, pewnie jestem, ale teraz trochę nie chce mi się. Będę szczery, nie chce mi się. Zagrałbym jakieś kompletnie nowe, dzikie, szalone poziomy, tak jak właśnie te, które mieliśmy tutaj porę, a nie siedzieć nie wiadomo ile, starając się zrobić jeden głupi sekret, odgryć. O ile on tam w ogóle jest. Możliwe, że hej, jeden krab oznacza sekret, a drugi nie. I właśnie dlatego to jest jeszcze bardziej sekretne, bo hej, w tym poziomie ktoś się dostanie do tego kraba i zauważy, o, te kraby nic nie dają, a w innym poziomie <laughs> ten kraby coś będzie dawał, no nie? I będzie dlatego aż tak bardzo duży sekret, co nie? Aż tak cięższy do odkrycia, bo no. No rozumiecie, o co mi chodzi, tak? Więc może to tak działać. Może ten krab ostatecznie nic nie daje, możemy się potać, kończyć ten odcinek i elo? Ale warto próbować, nawet jeżeli to trochę zajmie. Tak samo jak warto studiować. Przepraszam. Więc wracamy do tego, co było, chciałem powiedzieć wczoraj, haha. Daily Biedronkowe Biurary trochę is dead. Ale no. Mm. Więc z tego, co było cztery dni temu raptem bodajże? Czyli umierania w kółko grając Biedronkę. Nie, nie widzę sensu. W drugim poziomie mieliśmy sekret, w trzecim rów... Nie, w trzecim nie było. W czwartym znaleźliśmy ten sekret, tak? Tak, dokładnie tak, w czwartym. W trzecim nie znalazłem sekretu, więc mógłbym tu jeszcze jakoś tak konkretnie przeszukać to, ale nie wiem, czy widzę sens. Próbujemy to przez, przez trampolinę. Okej. Czy po prostu dostanie się tam tego kraba, już będzie nas teleportowało? Krab mnie zabił, czy krab mnie przytele... Co? Bo albo krab mnie zabił, albo nie trafiłem w kraba. Dwie opcje. Dobra, nie. Ta trampolina jest tak X D. Tak X D działa. Wow. Tak X D działa, że ja to zrobię swoim sposobem.
Łatwo. Spróbujmy jeszcze raz. Nie, ten krab nic nie daje, więc w jednym poziomie coś daje, a w innym nie. To, nie, przejdźmy jeszcze cały poziom, jeszcze dokładniej, sprawdzając wszystko, eksplorując, bo może jeszcze będzie jakiś sekret, ale ej. Sekrety w Biedronce to jest coś, co ja lubię. To jest coś, co mi się podoba. To jest dobry koncept. Czy ten film będzie miał jakikolwiek montaż? Czy skończy tak samo jak poprzednia Biedronka? W sensie poprzedni film z Biedronki? Jak myślicie? Obstawiajcie. Nie no, oczywiście nie będzie miał montażu, co wy? Czego wy ode mnie oczekujecie, że ja film zmontuję? <laughs> Ha, ha, ha. Wkrótce. Znaczy nie, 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 w życiu nie, nie, okej. Mm. Wow, nie wyrobiłem się. W sensie przejdę cały ten poziom, jeszcze eksplorując, ale... Stop, jeżeli jeden krab coś daje, a inny nie, to najbardziej logiczne byłoby, jakby po prostu jeden krab był na tyle sekretny, że faktycznie by coś dawał, no nie? I to by był jako poziom sekretu. Tu mi kusi, żeby sprawdzić. Nope. Eee, więc zakładam, że ten w pierwszym poziomie też nic nie dawał. Chyba że za nim był jeszcze jakiś sposób, czy jakieś przejście, żeby dostać się do tego sekretu. Może. Czy to sprawdzimy? Nie, bo nie umiem zrobić tego skoku. Dobra gra. Robiona na dobrym silniku. Mm. Dobra. No, czemu się tak rozpędzam tutaj strasznie? To jest mój problem, że nie wiem, jakby, żeby zrobić ten skok, trzeba zrobić, bar- żeby napędzić się bardzo mocno, trzeba zrobić bardzo dużą prędkość, ponieważ trzeba maksymalnie zahamować na ten, no, na tę sekcję, na ten segment. Ale, czy można zrobić normalnie? I mean, korzystając z trampoliny. Ale Boże, błagam, kto tak robi? Czy tu coś znajdę jeszcze wokoło, gdzieś się rozglądając? No właśnie nie widzę. Czy to ma kolizję również? Tak, to ma kolizję. Nic? Okej. Okay. W piątym poziomie sekretu nie ma. Myślę, że na tyle jak tu ładnie go eksplorowałem, przechodząc go już za pierwszym razem, że jestem w stanie tutaj stwierdzić, że raczej sekretu nie ma, więc możliwe, że dojście do tamtej platformy w pierwszym poziomie by jeszcze coś dawało, ale tak jak widzieliście, próbowałem, nie udało się, no. Nie czuję, że jestem w stanie to zrobić, a przynajmniej nie przy, nagrywając teraz ten odcinek. Możliwe, że jak to zrobię, możliwe, że jak tam się dostanę, tam będzie coś ciekawego, to nagram, to wrzucę jako oddzielny film, a póki co em, to było demo modyfikacji New Adventure robionej przez Fritza. Link w opisie. Yy, pobrania z dysku Google, zarówno na Windowsach, jak i na Androidzie. Yy, hej, ta wersja demonstracyjna naprawdę mi się spodobała. Pod względem graficznym była ładnie udekorowana, pod względem gameplayowym, jeśli chodzi o poziomy, również to było całkiem fajne i koncept sekretów w Biedronce, tak jak już wspominałem, naprawdę mi się podoba i czuję, że to może być naprawdę dobre. No. Hurra, wyszliśmy poniżej godziny na tym filmie. Wow, coś w co wątpiłem nagrywając poprzednią Biedronkę jeszcze, no. Ale, ale przy tej Biedronce, no, to jest demówka, dlatego wyszliśmy tak szybko, a w pełnej wersji tej modyfikacji pewnie tak szybko nie wyjdziemy. Tak.
To na tyle. Mm, idę zjeść. Nie wiem w sumie co idę zjeść, ale jeżeli film wam się spodobał, to nie zapomnijcie sami zagrać w grę. A także, mm, nie wiem, zostawcie jakiś fajny komentarz czy coś. Nie wiem. Nie zapomnijcie zasubskrybować kanału Ślimaka. Też link w opisie. Żegnam. Bada boom.